Cześć wszystkim, Thaarael z tej strony. Witam Was w kolejnym odcinku ze zmodowanego Minecrafta na paczce TasmańskiCraft. Za moment będziemy kontynuować naszą przygodę. Na początek tylko przypominam, że ta paczka zawiera elementy niepokojące w postaci modów The Betweenlands i Blood Magic i z tego powodu nie nadaje się dla osób poniżej 12 roku życia. Ale poza tym to by było na tyle. Nie przedłużam, zaczynamy. I tak, domek jest prawie skończony, jak widać. Nie pokażę go całego, bo jeszcze brakuje kawałka dachu, ale w następnym odcinku powinien już być gotowy. Dokończenie go zajęło mi 2 dni i tutaj poszerzyłem trochę tą studnię, żeby było lepsze dojście na dół. I tam stopniowo będziemy schodzić w dół właśnie w miarę jak będę wydobywał stąd kobel. Ale na razie pójdziemy w tą stronę, bo jak widzicie mamy bardzo mało jedzenia i priorytetem jest teraz wykopać trochę żelaza i znaleźć później trochę jedzenia, żebyśmy mogli, że tak powiem, na spokojnie eksplorować właściwą część kopalni. No i zrobiłem też żelazny kilof z tej resztki żelaza, która została. No i tak, tu jest lawa, to na to musimy bardzo uważać. Przyda się tutaj trochę wykopać kamienia, żeby to zasłonić. Dość nieciekawie to wygląda, nie powiem. Tak, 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 tak. Z grubsza chodzi o to, żeby potwory nie mogły nas tam zrzucić do lawy. Tam jest tentus kwarc jeszcze tutaj. Zasłonić, a to jest aluminium. Aluminium na razie nie potrzebujemy. Tentus kwarcu także nie, bo on jest do Applied Energistics 2. Przydałoby się trochę miedzi, ale tutaj z nadlawy wydobywać to mi się nie uśmiecha. Także na razie tak. Pójdziemy tutaj na górze oświetlić, żeby na pewno nam nic na głowę nie spadło. I wykopiemy troszkę tego węgla tutaj. Najbardziej jest potrzebne żelazo, żeby mieć już pełną żelazną zbroję. To wtedy eksploracja tych jaskiń będzie znacznie łatwiejsza i przyjemniejsza, bo nie będziemy tracić tyle życia, jak ktoś na nas wyskoczy. No i potrzebujemy oczywiście żelaza, żeby zrobić maszynki. Przede wszystkim myślę tu o sagmillu, który wymaga tam dość żelaza jednak i trochę złota, ale po złoto zajdziemy później i myślę, że wcześniej będzie jakaś eksploracja w poszukiwaniu wioski i jedzenia.
No a domek w następnym odcinku pokażę, jak będziemy wychodzić na wycieczkę do zwiedzania. A, i wiem, czego nie wziąłem. Nie wziąłem łóżka. To zaraz się wrócimy. Nie mamy za bardzo miejsca w skrzynkach, żeby cały ten węgiel tam zrzucić, ale to się zaraz zrobi. I węgla bym wolał używać jednak drzewnego z tego względu, że ten tutaj się przyda normalny, żeby później robić diamenty przemysłowe. W kompresorze z Industrial Crafta. No ale to po kolei wszystko zaraz, gdzie my to? Tutaj byliśmy. A z tym jeszcze do domku i weźmiemy łóżko. Tak, żeby to były faktycznie 2 dni w grze znowu. I to będą dni 6 i 7 zajęła mi budowa tego, to dzisiaj 8 i 9. I tak, tutaj odkopiemy to. Miner's Delight, nie wiem, co to jest. Przekąska górnika. <clears throat> A tak, i te roślinki, dokształciłem się, to nie są rosiczki, to są muchołówki wenusjańskie. To jest roślina amerykańska. No ale jak zwał, tak zwał, zadają obrażenia. I to jest nie do końca fajne. Znaczy jest fajne, bo zadają obrażenia potworom, jest niefajne, bo zadają obrażenia nam. Tak. I tu jest przejście dalej gdzieś. Ale na razie się tu kończy, także my się cofniemy i wykopiemy to, co tam jest w ścianach. Przydałaby się teraz jakaś beczka z Jabby jeszcze, albo szafki ze Storage Drawers, z tego względu, że tych rud tutaj, jak widzicie, jest kilka różnych rodzajów jednego typu. Samej miedzi jest chyba 4 albo 5 typów. A jak to się wrzuci do szafki ze Storage Drawers albo do beczki z Jabby, to się konwertuje wszystko na jeden domyślny typ. Tak, cóż to. Bursztyn z Thaumcrafta. Thaumcraftem też się, myślę, pobawimy niedługo, tylko muszę się zorientować, jak to tam wygląda. Na pewno ten cały taumometr trzeba zrobić. Co na niego jest potrzebne, jeszcze nie sprawdzałem. No będzie to ciekawe na pewno. Bo to jest bardzo rozbudowany mod.
Ale żelaza potrzebujemy ile? 8 na zbroję, 7 na spodnie, 5 na hełm. To jest 12-20 żelaza, co najmniej. No i na maszynki też by się tak przydało z 16. A mamy 15 w tej chwili. Czy tu jest coś jeszcze? Chyba nie. No to będzie takie trochę nudniejsze dzisiaj, bo tutaj w tej jaskini... O, co tu się może zdarzyć? Najwyżej nam mogą beboki, niemilce beboczany, ogórasy, karakany wyskoczyć. Poza tym tutaj nic ciekawego się nie ma prawa zdarzyć. Tak, i tu już jest koniec tej jaskini. Fajne miejsce, żeby na początek wybrać kobla, bo taki projekt już testowałem na serwerze na innej paczce, jak grałem kiedyś, żeby poszerzać po prostu jaskinię. Zamiast kopać kobla gdzieś na dziko, żeby po prostu poszerzać jaskinię, pogłębiać, ściany wyrównywać, takie rzeczy. Żeby te jaskinie były po prostu większe i żeby fajniej wyglądały, a jednocześnie żeby to miało sens. Jakiś taki, wiecie, że nie zostaje jakiś taki paskudny kamieniołom w ziemi, jak to często bywa, jak się gra z Buildcraftem, którego tutaj zresztą nie ma. I nie ma go celowo, bo no Buildcraft nie jest fajny. Te rury z niego bardzo lagują i sama obecność kamieniołomu by nie usprawiedliwiała tutaj w zasadzie użycia, zwłaszcza że jest excavator z Immersive Engineering, który działa co prawda trochę inaczej niż Quarry, ale i tak jest bardzo dobrą maszynką. Natomiast tak, czy tutaj coś jeszcze jest? Tutaj nie ma. Tam za żwirem by może coś było, ale nie ma jak tego rozkopać. I tu na górze żeśmy już wszystko wykopali, tak. Wypadałoby teraz wyjść, zobaczyć, jak wysoko jest słońce. I chyba zagłębimy się w tą drugą studnię w takim razie. No te muchówki tutaj, muchołówki. One już z tej strony nie są potrzebne, bo tam jest ładnie oświetlone, także je zlikwiduję.
I wykopiemy sobie trochę tak zwanej miedziuchy stąd. Dobrze, jest miedź, miedź. Węgiel zresztą też. Tam będzie trochę do poprawy potem. W tym zejściu do tej studni, ale na razie starczy tak, myślę. Mało pochodni, ale to się zrobi więcej. I tak, tu jest Certus Quartz znowu. Jest apatyt. Apetyt tak zwany. Jest Fire Infused Stone. To nie wiem, co to jest, to na razie zostawmy. O, jest tin. Bardzo fajnie, że jest tin. Także tutaj tama ze żwiru. I <clears throat> bardzo dużo tego tinu było. <laughs> Niesamowicie dużo. Tak, ale tylko miedź z Industrial Crafta i z Thaumcrafta się pojawia. Czyli chyba te konfigi odziedziczone po FTB Infinity Evolved, bo tak ta paczka się nazywała, ostatecznie jakby ktoś przegapił, działają. Bo tam chyba było po prostu powyłączane, żeby tylko jeden typ się pojawiał. No ja dograłem Thaumcrafta, którego tam nie było. I teraz mamy po dwa typy, a tu jest... Co tu jest? Tak, tu jest tin też z Industrial Crafta. Dobra, czyli nie powinno być... To jest cyna, zdaje się. Ani z Forestry, ani z żadnego innego moda, tylko te dwa rodzaje. Dobra, tu jest amelinium. Amelinium co prawda się nie pomaluje, ale się przyda, potem zwłaszcza zmielone. W sumie jednak. A tutaj co tu się dzieje? Nie widzę. Au! No. To było blisko. A, zombie. I po zombie. Trochę kobla. Żeby tą lawę tam zatamować. Kolejne zombiaki. Tinem może niekoniecznie, koblem.
Trzeba tam szybko przejść i oświetlić, bo inaczej tego nie widzę. O, i tam jest gniazdo podziemnych pszczół i tu jest cynober. Tak. I tak. Dobra, to powinno starczyć. Cynober nie wiem po co jest, się przyznam. Petroleum, no to jest po prostu skała oleista, w której jest ropa. To chyba ściekało z tego zbiornika, tam, który mijaliśmy. Co tu się dzieje? Oj, tam jest niezła impreza na dole. Znowu naśladuję Walkiza, wiem, przepraszam. Postaram się nie. Dobra, to są jakie Rock Hive z Extra Bees, ładnie. To po to się później przyjdzie tutaj. Ale dobrze wiedzieć, że tu jest coś takiego. Ten jak poszedł. Dobra. To na zbroję już tutaj mamy. Teraz by wypadało, żeby się jeszcze zwróciło za kilof. I będziemy ustawieni. Tak, tu jest znowu cyna. Cyniczna ruda, że tak powiem. A tu jest dziursko, do którego właśnie spadliśmy. Przez pająka. Dobra, po kolei. Żeby to tu oświetlić na szybko. Mieć względny spokój przy kopaniu tego. Ha, tu jest studnia. Ale duża ta jaskinia, fajna. Wydobędziemy tutaj dużo surowców, myślę. To jest ołów. Ołowiu na razie też nie. Chociaż on się przyda. Dobra, Endermana zdecydowanie należy zostawić w spokoju.
Tak, czy tu jest coś jeszcze w ścianie ciekawego? Chyba nie. Oj, niedobrze. Niedobrze. Wiecie co, ja aż miniaturkę zrobię teraz. Patrząc w nieznane. Byleby nie spojrzeć na tego pana. O, bardzo dobrze. Już chyba noc będzie tam. Także położymy się spać. Jeszcze tak z 5-6 minut myślę będzie. Na Endermana musimy uważać, bo nie mamy już w ogóle... O! O matko. Wilkołak. Słyszałem jakieś wycie, ale... O, przemienił się w człowieka. Dobrze. Całe szczęście. Ale teraz już nie zregenerujemy zdrowia do końca. O, tu jest grzyb z botanii. No ciekawe. To jest kamień nasycony powietrzem. No nie wiem, po co to jest, dobra. Tu jeszcze wykopiemy to. O, i żelaza więcej. Żelazo ja bardzo chętnie. No i jesteśmy już na poziomie, na którym powinno być złoto teoretycznie. Więc fajnie by było trochę złota znaleźć teraz jednak, no ale <laughs> nie będziemy mieli czym wykopać, bo się właśnie kilof skończył. Dobra, także to tutaj zostawię, myślę. I przyjdziemy pod to następnym razem. To jest nasycony ziemią, dobra. Czyli po prostu po kolorkach widać nasycenie. No i teraz na górę, obok pana Endermana. Bardzo fajny trik, polecam. Jak ktoś nie wie, żeby się nie gubić w jaskiniach, to po prostu stawiać pochodnie tak, żeby zawsze mieć je po prawej stronie w momencie, kiedy się eksploruje i potem po prostu wracać po ich śladzie, żeby były po lewej.
To nie jest idealna metoda, co prawda. Czy to się wykopie? Tak, to się wykopie nawet. Jeszcze to weźmiemy. To nie jest idealna metoda, bo nie zdaje egzaminu przy większych kompleksach jaskiń, tak jak tam mamy, że musimy pochodnie stawiać na środku, ale pomaga się połapać mniej więcej co i jak. O, to jest naładowany kryształ, bardzo ładnie. On jest nam potrzebny, żeby zrobić podstawowe rzeczy z Applied Energistics. Także bardzo chętnie z tego skorzystamy potem. No na razie to trzeba będzie dać do skrzynki. No, wskocz tam, Steve, wskocz tam. Jeszcze trochę. O. I tutaj. Teraz. Tak, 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 tak. Jesteśmy z powrotem na powierzchni, tylko jesteśmy bardzo głodni. Czy tu zostało coś do jedzenia? Nie. Czyli będzie jeszcze trzeba zrobić motykę i już tam przygotować kawałek poletka przy domku. To jednak zobaczymy domek dzisiaj. Troszkę domku przynajmniej zobaczymy. Tak, co tu jest? Normalne nasionka. Nasiona ziemniaka, nie wiadomo po co. I nasiona marchwi. Nie ma tego za wiele, ale mamy kości, także ziemniaka kośćmi zrobimy. I to powinno przyspieszyć trochę. Najlepiej te kości później mielić w sagmilu, bo daje 7 mączki kostnej, zdaje się z jednego, a tutaj dostajemy tylko 3. O, proszę. Czyli ten ziemniak z AgriCrafta, on nie jest jak normalny ziemniak, bo normalny ziemniak w momencie jak mamy wgranego Pam Harvest Crafta, zobaczcie, że możemy go tak zebrać i on odrasta. Ale ładnie, 6 ziemniaków. To to sobie niech rośnie, a my wrzucimy to do piecyka, bo pieczone ziemniaki, jak pewnie wszyscy wiecie, odnawiają znacznie więcej zdrowia. I mamy 42 rudy żelaza. To tutaj wrzucimy 5, 6. 6 ziemniaków i później to żelazo wrzucimy.
Taumometr, tak? Co tu potrzeba? A, dwa szardy. To rozumiem, że z tych kamieni. Dwie sztabki złota i szkło. I Taumonomikon w skrzyniach. 1%. Dobra. To będziemy w następnym odcinku rozkminiać, myślę. Tu jeszcze wrzucę to żelazo. I skończę domek teraz. I w kolejnym odcinku pójdziemy pozwiedzać troszkę. Także na razie to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam podobało i trzymajcie się. Na razie.